Cześć. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, to już tak naprawdę tuż, tuż. I ja sobie postanowiłam uszyć takie pokrowce na krzesła. Wiecie, wszędzie można kupić pokrowce czapki Mikołaja, ale że ja mam akurat krzesło z Ikei, które jest krzesłem takim rozkładanym i będzie ciężko dosyć nałożyć taki, taką standardową czapeczkę. Będę musiała coś pokombinować, żeby uszyć takie, żeby pasowało. Widzicie, sama szerokość tu u góry, wszystko jest w porządku, tu niby pasuje, ale w którymś momencie czapeczka zatrzymuje się i dalej nie pójdzie. Nie wygląda to zbyt dobrze, trochę tak, ach, wiecie, od czapy. <laughs> Dlatego y, trzeba będzie coś pomyśleć. Y, stołek wygląda tak. Y, będziemy musieli uszyć, tu mam akurat y, starą, y, stary pokrowiec, który i tak trzeba było y, naprawić, ale y, trzeba pomyśleć tak, żeby rozszerzyć tutaj y, doły i zaraz zobaczymy, jak to zrobić. Moja czapka ma tutaj czterdzieści siedem centymetrów, a mój stołek musi mieć tutaj czternaście centymetrów, czyli siedem z jednej, siedem z drugiej, czyli dodajemy na tych brzegach, trzeba będzie poszerzyć o siedem centymetrów z każdej strony, tak żeby ta, ten pokrowiec nachodził tak jak należy i żeby ta czapeczka nasza wyglądała po prostu dobrze. Naprawdę potrzebuję uszyć sobie tylko dwie takie czapeczki. Kupiłam metr dwadzieścia materiału na sto sześćdziesiąt szerokości. I to jest taki materiał, który używany jest do obicia. On tu tak trochę w tym świetle wygląda jak różowy, ale zapewniam Was, że to jest czerwień. Później w innym, jak będziemy pokazywać już gotowy, to podejrzewam, że już ten kolor pokaże się Wam taki, jaki powinien być. Kwestia światła niestety. I teraz tak, ja sobie przykładam, zostawiam wysokość taka, jaka była, czyli tutaj jest sześćdziesiąt centymetrów. Przykładam sobie tak, żebym miała tutaj miejsce na ten dodatek plus centymetr na, na szwy. Myślę, że będziemy szyć tak, jak to jest najszybciej, najprościej, czyli najpierw zszyjemy prawą stronę, wywiniemy na lewą i przeszyjemy jeszcze raz. I Obrysowałam tak mniej więcej, jak powinno to wyglądać. No wiadomo, taki domek. Czapeczka wycięta. Materiał odwrócimy zaraz na prawą stronę i na prawej stronie przeszyjemy pierwszy raz. No i tak, zaraz mi powiecie, że nici powinny być czerwone i macie całkowitą rację, nici powinny być czerwone. Ja akurat założyłam sobie białe, ale to mnie osobiście nie przeszkadza, choćby z tego względu, że to i tak będzie wywrócone na drugą stronę. Tak jak mówiłam, na prawej stronie na pół centymetra od razu będziemy mieli możliwość skorygowania, jeśli będzie nie tak jak trzeba. I już kończymy. I zaraz sprawdzimy na tym etapie, czy nie musimy czegoś jeszcze poprawić gdzieś. Ja sobie sprawdziłam. E, oczywiście poobcinamy te nitki. Tutaj mi wszystko wygląda tak, jak powinno wyglądać. E, wiadomo, że trochę luzu będzie, ale to choćby z tego względu, że jak ktoś usiądzie na krześle, to żeby nam się tutaj nie rozpruwało, bo wiadomo, że mamy tutaj y, przestrzeń. Y, Lekko, luźne, nawet lepiej, żeby było. Y, Co teraz będziemy robić? Teraz to wywiniemy na drugą stronę i przeszyjemy już właściwym szwem. Że jeśli już przyłożyliście i wzór jest taki, jak powinien być, to sobie od razu przyłóżcie, odrysujcie, żeby nie kombinować drugą, drugą czapeczkę. Sprawdzone pod względem, czy prawidłowo wszystko nam leży. Wywijamy już na lewą stronę. I teraz tak mniej więcej na siedem milimetrów, ale przede wszystkim więcej niż pierwszy szew, przeszywamy sobie drugi. Poprawiamy sobie co jakiś czas, żeby tunelik tutaj był prościutko.
No i fajnie. I jesteśmy na tym etapie, że obszyliśmy już obie czapeczki. Patrząc na zegarek, powiem Wam, że nie zajęło mi to od momentu <clears throat> przygotowania materiału, zrobienia sobie tych pomiarów, potem przymiarki. Nie zajęło mi to jeszcze pół godziny. A w zasadzie ym, jesteśmy pomału na takim etapie, że będziemy wykańczać. Odwijamy czapeczkę na drugą stronę i popatrzcie, że szew jest ładny, nie musieliśmy tego później y, obrzucać, a jest y, wzmocniony. Wywijamy. Jeżeli tu na samym czubeczku nie wyjdzie Wam idealny szpic, to Wy się w ogóle tym nie przejmujcie, ponieważ tutaj, pamiętacie, przychodzi pomponik. Czy my sobie go zrobimy z włóczki, czy my sobie kupimy gotowy, czy my sobie zawiesimy chwosta, czy zrobimy, nie wiem, z waty, z watoliny, z czegokolwiek, to to już to jest tylko i wyłącznie nasza wizja i inwencja twórcza. Tak, ja jestem w tym momencie zadowolona z tego, jak to leży, bo popatrzcie, tutaj jest właśnie to załamanie, gdzie to się właśnie miało tutaj załamywać. Tutaj też idealnie pasuje. Tu ładnie nam wisi kapturek, więc teraz będziemy tylko wykańczać. No i do wykończenia ja sobie akurat wzięłam takie wypełnienie. Tym można wypełnić sobie kurtki, można tam gdzieś podłożyć pod y, jakąś, y, jakiś materiał obiciowy, y, a ja sobie z, y, z tego zrobię wypełnienie, wykończenie. Co muszę teraz zrobić, to popatrzcie, przyłożyć sobie, ja już mam y, mniej więcej na tę szerokość ten materiał przygotowany. I teraz co ja będę robiła? Najpierw przyszyję z tej strony, czyli na prawą stronę, potem odwinę kawałek i doszyję z lewej. Dlatego muszę sobie y, sprawdzić, zmierzyć, ile ja chcę tej y, szerokości. Powiedzmy pięć centymetrów, to będzie takie widoczne. Więc ucinam na dziesięć. To jest akurat prosta sprawa. I ucinam sobie od razu dwa pasy, no bo przecież wiadomo, że na drugą jeszcze czapeczkę.
Te pasy też nie muszą być idealnie równe. Gdzieś tutaj jak Wam wyjdzie, nie wiem, dziewięć centymetrów, tu dziesięć, to też się nie ma co przejmować. Dlatego, że to, to, to nie musi być idealne po prostu. Do maszyny. Pierwsze co, to muszę sobie przeszyć też tutaj łączenie. To sobie zrobię na troszkę szerszym ściegu. Tak mniej więcej właśnie na centymetr. I drugie też. Jakieś posiałam nożyczki, ale już sobie poradzę. I teraz tak, przykładam sobie jeden z, ze szwów, przykładam sobie do rozchylonego szwu tutaj. I tak jak Wam będzie wygodniej, ale mnie się wydaje, że lepiej jest szyć po tym właśnie wypełnieniu, a nie po materiale. I obszywamy sobie po prostu całkiem dookoła, tak na centymetr. Pamiętajcie, że kiedy szyjemy i będziemy mieć zaraz drugi szew dookoła, to musimy popatrzeć, czy ten pierwszy mieliśmy na zewnątrz, czy do wewnątrz, czyli czy był ułożony do góry, czy na dół. Jeśli był ułożony na dół, to tak samo musimy sobie ułożyć ten szew. Dlaczego? Dlatego, że potem nam się po prostu będzie lepiej układała czapeczka na stołku. Więc ja mam tu na zewnątrz, więc tu też daję na zewnątrz. I obszywamy sobie. Dlatego przycięliśmy na taką szerokość jak materiał, żeby nam potem łatwiej było, żebyśmy nie musieli kombinować, że tu coś do-, zostało, jak to podłożyć, jak tu wyciąć, albo jak dołożyć. Tego też, kiedy wszywamy, nie naciągamy, to ma iść gładko. Ja już kończę pierwszą czapeczkę obszywać futerkiem, jak to u Mikołaja.
Ok. I popatrzcie. I mamy obszyte. Szew na szwie zachodzi. Tu jest w jedną i w jedną stronę. I teraz co będziemy robić? Będziemy to obszywać raz jeszcze. Po co? Żeby ładnie wykończyć. I teraz będziemy to robić do wewnątrz. Wyprostujemy sobie tak. No i teraz Wam pokażę, bo mamy już gotową yy, czapeczkę. I teraz zobaczcie. Albo możemy to zostawić tak, jak jest, na takiej szerokości i bez wykończenia, tak jak tutaj mamy. Albo możemy sobie to podwinąć do wewnątrz. Będziemy mieć wtedy mniejsze, tutaj mniejszą tą lamówkę, za to będzie mocniejsza i będzie ładniej wykończona. Ja wybieram tą opcję numer dwa akurat. Jak to sobie będziemy wykańczać? Tak jak pokazałam. Tą lamówę, tą, to przeszycie kryjemy i już nie podwijamy tak jak standardowo się robi lamówkę, tylko nakładamy tak, żeby po prostu przykryć. Czyli już Wam pokażę. Tak i na to tak. I ja to szyję akurat w tym momencie na prawej stronie, tylko po to, żeby ładnie sobie wykończyć, żeby mi gdzieś tam nie wyszło, nie wyglądało brzydko. Słuchajcie, minęła godzina, a my mamy uszyte dwa pokrowce, czapeczki Mikołaja, które już możemy z powodzeniem albo na prezent komuś dać, albo właśnie dla siebie na dekorację. Czego brakuje? Brakuje pomponika, ale to, to tak jak, jak już Wam mówiłam, to jest najmniejszy jakby problem w tym wszystkim. Cała czapeczka wygląda moim zdaniem całkiem fajnie. Nie wiem jak Wy, ale, ale ja jestem zadowolona. Będzie trochę zabawy, bo wycięłam takie kółeczka i z nich zrobię pompony. Najpierw je sobie tak dookoła przeszyję, a jak już sobie je przeszyję, to troszeczkę je ściągnę. Jak będą mało puchate, mało pełne, to włożę do środka odrobinkę waty, zwykłej waty kosmetycznej. I taki pompon wtedy przytwierdzę sobie do wierzchołka tego kapturka naszego, naszej czapeczki na krzesło, pokrowca naszego. To już mam. I robimy sobie taki pomponik. Troszkę go ściśniemy, troszkę go zwiążemy. Jeśli będzie za mały, to możemy sobie zrobić większy, ale powinien wystarczyć. No i jest taki pomponik. Wyszło nam coś takiego. Teraz już zostaje nam tylko przyszycie do wierzchołka. I przyszywamy sobie, przyszywamy. Pompon może być większy, pompon może być mniejszy. Wszystko zależy od tego, jak my uważamy. Nie musi być na sztywno przyszyty, może być tylko tak, żeby na przykład sobie fiurgał. Można doszyć do niego dzwoneczek. Są takie w sklepach z rękodziełem. Można kupić takie fajne dzwoneczki i, i też doszyć można jakąś aplikację z ostrokrzewem. I ja już prawie kończę. To nie jest taka łatwa sprawa, jak się ma <laughs> trochę gorszy wzrok. I pomponik gotowy. Pokrowiec wygląda tak. Pokrowce mamy gotowe. Dlaczego uważam, że warto zrobić je samemu? Z dwóch powodów. Po pierwsze, dopasujemy wymiar do stołka, jaki faktycznie mamy. Ten za mną na przykład składany stołek z IKEA, na który nie bardzo pasowały inne pokrowce, te, które można kupić w sklepie. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa to jest taka, że materiał, z którego uszyliśmy dzisiaj, czyli ten taki cienki obiciowy materiał, można spokojnie prać w pralce, więc jeśli się coś stanie, to nie musimy się martwić, że nam się to, ten pokrowiec zniszczy, że on będzie tylko na raz, bo on będzie na lata. I I to trzecia rzecz to jest to, że zrobiliśmy coś sami. Takie pokrowce możemy dać komuś w prezencie i to też jest dużo cenniejszy prezent niż kupienie czegoś w sklepie. A ponieważ zostało mi trochę materiału, to pomyślałam, że w następnym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki fajny pokrowiec, tym razem na butelkę, na butelkę po winie, na karafkę. I on będzie również zachowany w świątecznej atmosferze i to będzie generalnie ten sam motyw, czyli Mikołaj. Taką, takie, taki pokrowiec też będzie można spokojnie dać komuś w prezencie.